Cześć!
Cześć, tu Julia,
Zuza,
Ania,
Andrzej?
czyli razem obiezyswiaty4.com.
Obieżyświaty4.com.
Zapraszamy do oglądania.
Szykujemy się do odjazdu, myjemy naczynia, odkurzamy, żeby był porządek. A nasza miejscówka prezentuje się następująco. To jest taki większy parking tutaj blisko plaży. Stało kilka kamperów, vanów, już parę też odjechało. A nasz stał tutaj boczkiem, żebyśmy mieli w miarę poziom do kąpania, do funkcjonowania. O, proszę bardzo. I tak wygląda w towarzystwie reszty. Jesteśmy w Halmstad i teraz idziemy do zamku.
Zamek powstał w 1315 roku, nigdy nie pełnił funkcji obronnych. Król odwiedzał ten zamek po to, aby odpocząć w tak zwanych celach rekreacyjnych, albo gdy objeżdżał cały swój rejon, żeby sprawdzić, czy wszystko dobrze funkcjonuje, czy w celach tak zwanych inspekcyjnych, czy tak, no, żeby nadzorować, co się dzieje w poszczególnych regionach.
Zgadnijcie, czyja to rzeźba za nami? To rzeźba Picassa, ukazująca portret jego ostatniej żony. Chodźcie z nami do parku Picassa. Cytując klasyka, bydle jedzie. Czym jest bydle?
<laughs> Bydle to jest chiński autobus marki Byd.
Kręcimy się. Kręcimy.
Zobaczcie, tutaj jest inna rzeźba. Co prawda już nie Picassa, tylko innego artysty.
Zrobiliśmy zrzut właśnie nieczystości. Jesteśmy na takiej tutaj, jak to nazwać?
No parking taki, odpoczynek.
Taki parking, odpoczynek bez stacji.
Mamy takiego kampera Iveco i ma takie numery azjatyckie typowo, zaraz ogarniamy, z jakiego kraju przyjechał.
Tak. Takie chińskie hieroglify jakieś.
Chińskie, ale to niekoniecznie Chiny.
No. Więc zaraz ruszamy dalej.
Gdzie idziemy?
Do Jarnvagens Muzeum.
Czyli Muzeum Kolejowe, tak? Zobaczymy kolejny raz szwedzkie pociągi, jak prezentowały się kilkadziesiąt nawet czy 100 lat temu.
To, co nam się najbardziej podoba w szwedzkich muzeach, to jest to, że można wszystkiego dotknąć, spróbować i właśnie poznać. Także na przykład ja tutaj mogę przerzucić zwrotnicę.
A ja już wiem, co zaraz zrobi Andrzej. Maszeruj.
Się zastanawiam, czy lokomotywą nie pojedziemy teraz. Hamujemy? Ale działa. Trochę działa. No można popróbować.
Wciąż znajdujemy się w Ängelholm, w miejscu, w którym rzekomo w 1946 roku lądowało UFO.
I właśnie to UFO jest modelem w skali 1 do 8 tego, który tutaj wylądował, natomiast linie na powierzchni Ziemi pokazują, gdzie wylądowało to UFO.
A tu tablica upamiętniająca to wydarzenie.
Przed Wami rezerwat przyrody Kullaberg.
I tak sobie na tym półwyspie siedzimy, siedzimy, patrzymy na te klify i okazuje się, że ten wycieczkowiec, tam prom towarowy, który płynął, płynął przez mały lub duży bełt, w zależności czy płynął pod mostem, czy nad tunelem, a dokładnie z tamtej strony widać wybrzeże duńskie, także nawet operatorzy komórkowi dają znać, że jest coś z Danią na rzeczy, także fajnie, fajne miejsce.
My znaleźliśmy swoją trasę, dziewczyny znalazły swoją trasę, więc finalnie, no.
Tak, podążamy do tej latarni. To jest taka znak nawigacyjny bardziej, bo klif jest bardzo wysoki, więc ta latarnia ma taką rolę, jaką ma, ale jest niewyględna jakby, tak?
Także idziemy dwójkami i zobaczymy, kto pierwszy dojdzie.
Taki, przy latarni mamy taki eksponat. Górna żuchwa, tak się nazywa, jakiegoś zwierzęcia. Tutaj zęby wypiłowane, dziury jak diabli, ale chyba nie bolało, bo żaden nie wyleciał. Wszystkie są, nie wiem, na jednego nie ma, ale to może taki przypadek był. Ap, ap, ap.
Słuchajcie, jesteśmy niby w Szwecji, a tak naprawdę u wrót, nie wiem, innego państwa, innej krainy, innego czego. Teoretycznie terenu autonomicznego zwanego Ladonia. A wszystko zaczęło się od tego, że pewien artysta na brzegu zaczął budować wieżę, takie około 15 metrów wysokości. To była specjalna jakby konstrukcja, rodzaj sztuki. Przez 2 lata nikt z władz o tym nie wiedział, bo to jest teren rezerwatu, więc nie wolno. Potem jak się władze dowiedziały, zakazały Nie pozwoliła, by ta konstrukcja nadal tutaj trwała. Zaczęły się batalie sądowe, aż pewnego razu artysta stwierdził, że skoro przez 2 lata państwo nie wiedziało o istnieniu tej konstrukcji, to znaczy, że jakby nie kontroluje w pełni tego terenu. W związku z tym założył tutaj swoje państwo, które ma powierzchnię 1 kilometra kwadratowego, ma nawet swój hymn, ma swoją flagę, ma swoją królową, premiera i właśnie nazywa się Ladonia, więc to jest coś takiego wyjątkowego, unikatowego. I myślę, że dosyć ciekawego. Od tamtej pory tutaj przychodzi mnóstwo turystów, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Zresztą zobaczcie, jak wygląda wejście.
Ale to jest w ogóle niesamowite, jak spojrzycie na tą budowlę, to jest no, niesamowite po prostu zjawisko, że coś takiego powstało, że ktoś spędził tyle czasu, żeby utworzyć swoje państwo. To niemożliwe.
To co? Przespacerujemy się po ladońskich labiryntach. Spójrzcie tylko na lewo i na prawo, jakie są korytarze. Trzeba uważać, wszystko jest zrobione z drzewa i z gwoździ. Szczególnie uważamy na gwoździe, ale powiem wam, że w labiryncie tego państwa nigdy nie byliśmy. Uwaga. Opa. Jesteśmy na ambonie w Ladonii. To jest takie bardzo gościnne miejsce, stąd się wita wszystkich, którzy tutaj przychodzą i tymi korytarzami potem wędrują. Chodźcie w me progi.
Tak się prezentuje nasza miejscówka na dziko. Mamy tutaj takie ławeczki. Jesteśmy oczywiście nad brzegiem Bałtyku, blisko Helsingborgu. No i stoimy tutaj z boczku, z racji, że cały parking to już jest zajęty przez inne vany. Również wybrały sobie tą miejscówkę na noc. I zachodzik słońca.